Drodzy słuchacze, doceniam każdą formę przekazu i wsparcia. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz po sobie ślad w postaci lajka oraz komentarza. Napisz, skąd słuchasz i o której godzinie, dla napędzenia algorytmu. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Dziękuję wszystkim i zapraszam na seans. Tytuł: Cisza z poddasza. Jesień w Poznaniu zawsze pachniała dymem z kominów i mokrymi liśćmi, ale tamtego trzydziestego pierwszego października powietrze miało w sobie coś jeszcze, coś metalicznego, jakby ciężkiego od elektrycznego napięcia, które wisiało nad całym miastem. Wiatr zrywał z drzew ostatnie żółte liście i niósł je wzdłuż pustych ulic dzielnicy Jeżyce, a niebo zasnuło się gęstymi chmurami. W świetle latarni wszystko wyglądało jak przez brudne szkło. Anna Lewicka wracała z pracy w agencji reklamowej, niosąc w dłoni papierowy kubek z zimną już kawą. Była zmęczona i zmarznięta. Marzyła tylko o ciepłej herbacie i ciszy. Wiedziała, że tego wieczoru dzieci z sąsiedztwa będą chodziły po kamienicach, pukając do drzwi i krzycząc cukierek albo psikus. Ale w tym roku postanowiła się od tego odciąć. Nie miała nastroju na Halloween, nie po tym, co wydarzyło się przed rokiem. Jej mąż, Marek, zginął w wypadku samochodowym w nocy z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada. Wracał z delegacji z Wrocławia, a deszcz tamtej nocy był tak silny, że auto wpadło w poślizg i uderzyło w betonowy filar mostu Świętego Rocha. Anna nigdy nie dowiedziała się, dlaczego nie zahamował. Policja mówiła o nadmiernej prędkości, ale ona znała Marka. Był ostrożny, szczególnie w deszczu. Od tamtego czasu mieszkała sama w starym mieszkaniu na poddaszu kamienicy przy ulicy Słowackiego. To miejsce zawsze miało w sobie coś dziwnego. Nawet kiedy Marek jeszcze żył, oboje słyszeli nocami ciche kroki w korytarzu, jakby ktoś chodził po strychu. Sąsiedzi twierdzili, że to tylko myszy, ale Anna wiedziała, że to nie był odgłos małych łapek. Kiedyś nawet znaleźli na zakurzonej podłodze ślady butów, dziecięcych, ale jakby sprzed wielu lat. Tamtego wieczoru, około godziny dwudziestej drugiej, kiedy zegar w salonie wybił dwanaście uderzeń, usiadła w fotelu przy oknie. Na stoliku paliła się świeca o zapachu cynamonu.
Z ulicy dobiegał śmiech przebierańców i muzyka z pobliskiego baru, ale w jej mieszkaniu panowała niemal doskonała cisza. Dopiero po chwili usłyszała coś, co sprawiło, że napięła mięśnie. Z sufitu dobiegło ciche skrzypnięcie deski, potem drugie, wolne i ciężkie, jakby ktoś przeszedł się powoli po strychu. Zamarła. Wzięła głęboki oddech i próbowała racjonalnie to wytłumaczyć. Może przeciąg, może wiatr. Ale po chwili dźwięk się powtórzył, tym razem bliżej. Wstała i sięgnęła po latarkę, którą zawsze trzymała w szufladzie. Drżącą ręką zapaliła światło i ruszyła w stronę drzwi prowadzących na klatkę schodową. W głowie wciąż miała głos Marka, który kiedyś żartował. Na tym strychu pewnie mieszka duch jakiejś starej lokatorki. Wtedy się śmiała. Teraz to zdanie zabrzmiało jak złowieszcze proroctwo. Kiedy otworzyła ciężkie, skrzypiące drzwi na strych, powitał ją chłód i zapach kurzu. Powietrze było ciężkie, jakby od dawna nikt tu nie oddychał. Z latarką w dłoni ruszyła między sterty starych mebli, pudeł i połamanych krzeseł. Światło drżało, odbijając się od pajęczyn. W pewnym momencie usłyszała szelest, a potem cichy dźwięk, jakby ktoś westchnął tuż za jej plecami. Odwróciła się gwałtownie, ale nikogo nie zobaczyła. Nagle coś błysnęło w kącie, mały fragment szkła, może lustro. Podeszła bliżej i zamarła. To nie było zwykłe lustro. Ramy były zdobione w sposób, którego nigdy wcześniej nie widziała, a tafla miała w sobie coś niepokojącego. Odbicie było nieco rozmyte, jakby za cienką warstwą mgły. Przez chwilę miała wrażenie, że widzi w nim nie tylko siebie, ale też kogoś stojącego tuż za nią. Odskoczyła, a latarka wypadła jej z dłoni i zgasła. Zapanowała ciemność. W ciszy usłyszała coś, co zabrzmiało jak szept. Nie powinnaś była wracać. Serce zaczęło jej bić szybciej. Pomyślała, że musi stąd wyjść natychmiast. W ciemności wymacała schody i zaczęła schodzić, ale wtedy poczuła zimny powiew na karku. Nie był to zwykły przeciąg. To było jak dotyk dłoni. Odwróciła się, ale nie zobaczyła niczego oprócz cienia. Zbiegła na dół i zatrzasnęła drzwi. Całą noc nie mogła zasnąć. Z każdą chwilą miała wrażenie, że coś jest w mieszkaniu. Coś niewidzialnego, co porusza powietrzem i patrzy. Nad ranem, gdy niebo zaczęło jaśnieć, usłyszała znowu ten szept, tym razem wyraźniejszy. Dołączył do niego inny głos, jakby należał do mężczyzny.
Zabierz mnie stąd, powiedział cicho. Przygryzła wargę. Rozpoznała ten ton. To był głos Marka. Anna siedziała w fotelu, skulona w kocu, wpatrując się w gasnący płomień świecy. Głos, który przed chwilą usłyszała, nie był złudzeniem. Wiedziała to z przerażającą pewnością. To brzmienie, ten spokojny ton, którym Marek zawsze mówił, gdy chciał ją uspokoić. Nie dało się go pomylić. Tylko że jego nie było już od roku. Zanim słońce wzeszło całkowicie, podjęła decyzję. Musiała wrócić na strych. Nie mogła żyć ze świadomością, że coś tam zostało. Może wspomnienie, może echo tamtej nocy. Założyła płaszcz, chwyciła latarkę i powoli otworzyła drzwi. Schody skrzypiały cicho, a powietrze było chłodne i nieruchome. Na górze panował półmrok. W jednym z okienek zobaczyła poranną poświatę, bladą i chłodną jak oddech zimy. Lustro, które wczoraj ją przeraziło, wciąż stało na swoim miejscu. Tylko że tym razem jego powierzchnia była czysta, jakby ktoś starł kurz. Podeszła bliżej i spojrzała w taflę. Odbicie było ostre, aż nienaturalne. Za jej plecami, w odbiciu, zobaczyła coś, co sprawiło, że krew odpłynęła jej z twarzy. W lustrze stał mężczyzna. Miał ciemne włosy i znajome rysy. Patrzył na nią z powagą i smutkiem. Marek, wyszeptała. Postać nie poruszyła ustami, ale jej głos zabrzmiał w powietrzu, jakby słowa odbijały się echem od ścian. Pomóż mi. Anna uniosła dłoń, dotknęła chłodnej tafli szkła. W tym samym momencie powierzchnia lustra zadrżała, jakby była zrobiona z wody. Przez sekundę zobaczyła coś innego. Obraz rozbitego samochodu na moście, migające światła i deszcz spływający po szybie. Potem wszystko zniknęło, a z lustrzanej głębi rozległ się dźwięk przypominający szept wielu głosów naraz. Nie jesteś sama, powiedziały. Odruchowo cofnęła się o krok, ale wtedy podłoga zaskrzypiała tak głośno, że echo rozniosło się po całym strychu. Coś upadło za nią. Stary kufer. Wieko uniosło się powoli, jakby otwierane od środka. Anna zamarła. Z wnętrza kuferka wydobywała się gęsta mgła, zimna i wilgotna. W jej świetle zobaczyła coś, co przypominało drobną dłoń, dziecięcą, wychylającą się nieśmiało na zewnątrz. Cofnęła się w stronę drzwi, ale zanim zdążyła je otworzyć, w mieszkaniu pod nią rozległ się trzask, potem następny, jakby ktoś przesuwał meble. Kroki, ciężkie, nieregularne, zaczęły wspinać się po schodach. Ktoś lub coś szło w górę.
Anna wzięła głęboki oddech i próbowała zachować spokój. Kroki ustały tuż za drzwiami. Chwilę później klamka poruszyła się delikatnie, jakby ktoś sprawdzał, czy drzwi są zamknięte. Zanim zdążyła zareagować, usłyszała szept tuż przy uchu. Nie otwieraj. To znów był Marek, ale jego głos brzmiał inaczej, zrozpaczony, błagalny. Zamknęła oczy. Z lustra dobiegł dźwięk przypominający zgrzyt szkła. Spojrzała i zobaczyła, że jego powierzchnia pęka. Linie pęknięć rozchodziły się wzdłuż tafli jak żyły, a z każdego rozcięcia wydobywało się blade światło. Z wnętrza lustra zaczęły wychodzić postacie. Najpierw cieniste sylwetki, ledwie widoczne, potem coraz wyraźniejsze. Kobieta w długiej sukni z dziewiętnastego wieku, chłopiec o pustych oczach, starzec z połamanym karkiem. Ich twarze nie wyrażały gniewu, tylko bezdenny smutek. On nas tu zostawił, powiedziała kobieta. Twój mąż otworzył przejście. Anna cofnęła się, z trudem łapiąc oddech. Co? Co to znaczy? Na moście tej nocy nie był sam, odparła zjawa. Uratował się tylko na chwilę. Potem wrócił. Tu. Wtedy lustro rozbłysło silnym światłem. Anna poczuła, że traci grunt pod nogami. Obraz wirującego światła wciągnął ją, jakby ktoś pociągnął z drugiej strony. Krzyknęła, ale dźwięk ugrzązł w ciszy. Wokół niej zapanował mrok. Kiedy otworzyła oczy, zobaczyła coś, czego nie potrafiła pojąć. Stała w tym samym mieszkaniu, ale wszystko było inne. Światło miało zimny, siny odcień, a za oknem nie było ulicy, tylko szara mgła. W rogu stało lustro, w którym widać było wnętrze, takie samo, ale z pustym fotelem. W tafli ujrzała siebie, ale nie taką, jaką była. W odbiciu jej oczy były ciemne, a skóra blada jak wosk. Wtedy usłyszała głos Marka, tym razem spokojny. Teraz już razem, zrozumiała. Lustro nie było zwykłym przedmiotem. Było bramą, przez którą dusze zatrzymane w chwili śmierci szukały wyjścia. Marek, próbując wrócić do niej w rocznicę swojego wypadku, otworzył coś, czego nie zdołał zamknąć. Próbowała dotknąć powierzchni szkła, by wrócić, ale z drugiej strony zobaczyła kobietę, siebie sprzed chwili, stojącą przy lustrze z przerażeniem w oczach. Tamta Anna patrzyła w lustro i widziała ją, jednak nie słyszała. Po chwili odwróciła się i wybiegła z poddasza, zostawiając wszystko za sobą. A ona, ta, która została w środku, poczuła, jak światło wokół niej przygasa.
Inne dusze zbliżały się, cicho szepcząc. Od tamtej chwili nikt nie widział Anny Lewickiej. Sąsiedzi mówili, że wyjechała. W mieszkaniu znaleziono tylko świecę wypaloną do końca i rozbite lustro, którego kawałki były zimne jak lód. Policja uznała to za nieszczęśliwy wypadek. Może próbowała sprzątać na strychu i spadła ze schodów. Ale czasem, w noc Halloween, lokatorzy kamienicy przy ulicy Słowackiego mówią, że z poddasza dochodzi cichy, kobiecy głos. Nie błaga, nie straszy, tylko powtarza jedno zdanie, spokojnie i z melancholią. Zostań ze mną jeszcze chwilę. A potem znowu zapada cisza. I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj creepy kropka p l, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale, bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.